Bardzo dziękuję za możliwość przekazania jakichś treści, którymi się też zajmujemy w duszpasterstwie rodzin, ale także w, no, w pracy, którą prowadzę na uniwersytecie czy Wyższym Seminarium Duchownym. Proponuję temat Rodzina w nauczaniu Kościoła Katolickiego, nowe wyzwania. Chciałbym w tym temacie przekazać kilka informacji z jednej strony dotyczących kondycji współczesnych rodzin, jeśli chodzi o demografię, a z drugiej strony, jeżeli chodzi o wyzwania teraz stojące przed, przed rodzinami, przed małżeństwami, kilka słów w świetle nauczania kardynała Stefana Wyszyńskiego, którego no, w tym roku szczególnie jakoś wspominamy, czekając na jego beatyfikację, a który mógłby być nazwany, sądzę, sprzymierzeńcem demografii i tych kwestii, jakie wydają się nam być trudne. Na jednym ze spotkań, jakie mieliśmy tutaj w Płocku z duszpasterstwem rodzin ogólnopolskim, ksiądz profesor Andrzej Kobyliński mówił o sytuacji demograficznej Polski. Ksiądz dyrektor Drąg to słuchał tego wykładu i wtedy opowiadał o tym, że całe doświadczenie dwudziestego wieku przyczyniło się do tego, że my mamy dzisiaj no, trudną sytuację w ogóle demograficzną w Europie, wynikającą z wojen światowych, z wielkiego głodu na Ukrainie i z całej hekatomby męczeństwa narodu polskiego, a z drugiej strony wynikającą z emigracji, jaka w Polsce od wielu lat ma miejsce i ciągle no, jest kontynuowana. W dwa tysiące siedemnastym roku ukazał się Atlas Demograficzny Polski i w tym atlasie, tutaj na slajdzie zobaczymy, pokazana jest sytuacja ludności według płci i wieku. I z tej piramidy wieku bardzo jasno wynika, że obecny stan ludnościowy w Polsce jest zupełnie odmienny od tego, jaki był choćby w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. To na slajdzie są żółte linie, po jednej stronie mężczyźni, po drugiej kobiety. Stan obecny na rok dwa tysiące szesnasty i dwa tysiące czterdziesty rok prognoza. I z tej prognozy wynika, że liczba dzieci choćby, czyli no osób do osiemnastego roku życia, dzieci i młodzieży, będzie o połowę mniejsza w roku dwa tysiące czterdziestym, za dwadzieścia lat, niż to było w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. A z drugiej strony ta długość życia jest no inna, wydłuża się długość życia w Polsce i będziemy widzieli na tym wykresie, że liczba osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, czyli w demografii mówiąc no seniorów, będzie niemal dwa razy większa.
W roku dwa tysiące czterdziestym, taka jest ogólna prognoza, czterdzieści procent naszego społeczeństwa to będą ludzie powyżej sześćdziesiątego roku życia. Więc samo, same te proste liczby, no, fakty pewne pokazują, że te wyzwania stojące przed małżeństwami, rodzinami będą zupełnie inne. Do tego trzeba by dodać, tu zachęcam do zajrzenia do tego atlasu, bo jest on ciekawym opracowaniem z podziałem na wszystkie gminy w Polsce, powiaty, można zobaczyć sytuację w swoim regionie. To pokazuje, ten atlas demograficzny Polski pokazuje też liczbę zawieranych małżeństw i ona ciągle się zmniejsza. Mamy mniej więcej sto dziewięćdziesiąt tysięcy małżeństw rocznie. Teraz czas pandemii i tego, że wielu ludzi odkłada ślub, także z tego powodu na pewno to zmieni i te dane za obecny rok będą znowu inne. W tym atlasie demograficznym Polski znajdziemy też pewne no, wskazania czy taką interpretację tych wyników. Dlaczego tak się dzieje, że zmienia się ta struktura demograficzna i jaki to ma wpływ na małżeństwa i rodziny? Po pierwsze jest, mamy do czynienia z taką, z, z taką y, sytuacją, którą nazywają demografowie suburbanizacja, czyli wyprowadzanie się ludzi z centrów miast na ich obrzeża albo na, no, do wsi, które znajdują się blisko miast. Tworzenie się tak zwanych sypialni miast. I to znowu zmienia też strukturę choćby demograficzną naszych parafii. To bardzo dobrze widać w Płocku, gdzie choćby parafia, która trzydzieści lat temu była parafią ludzi młodych, parafia Świętej Jadwigi, budowano kościół tam w latach dziewięćdziesiątych, był konsekrowany. Dzisiaj to jest parafia zasadniczo emerytów i osób starszych. Prawda? Więc zmienia się to. To widać też po centrach miast, gdzie te centra historyczne pustoszeją, kamienice są niezamieszkane przez ludzi, a ci ludzie młodzi wyprowadzają się poza te centra miast. Więc to pokazuje, że no, zmienia się oblicze także po prostu naszych parafii, naszych miast. Po drugie, obecnie udział dzieci w ogólnej liczbie ludności wynosi osiemnaście procent, a do dwa tysiące trzydziestego piątego roku spadnie poniżej piętnastu procent. To jest no, ciągle spadająca liczba dzieci w rodzinach mimo różnych programów demograficznych. Ale już widzimy, że niekoniecznie na przykład takie programy socjalne dają oczekiwane wyniki względem liczby dzieci. Do dwa tysiące czterdziestego roku liczba Polaków spadnie do trzydziestu pięciu milionów, natomiast będzie ona systematycznie spadała i do roku dwa tysiące setnego prawdopodobnie według tej najlepszej perspektywy będzie nas dwadzieścia jeden milionów.
Obecnie mediana wieku, czyli no pewien skomplikowany sposób liczenia wieku, wynosi około czterdzieści lat. W roku dwa tysiące trzydziestym będzie czterdzieści siedem lat, a w dwa tysiące czterdziestym pięćdziesiąt lat. To nie jest średnia wieku, to jest inny współczynnik, ale pokazujący, że będziemy żyli nieco, nieco dłużej. Te dane potwierdza Organizacja Narodów Zjednoczonych, która też takie specjalne wyliczenia prowadzi i one no, pokazują, że w Polsce, tak jak powiedziałem, w wariancie średnim będzie dwadzieścia jeden milionów w dwa tysiące setnym roku, a w wariancie tym minimalnym jedenaście i pół może nas być nawet. Więc to widzimy, że no jest przed nami duże wyzwanie związane nie tylko z tym, jak będziemy duszpasterzowali, jak będziemy mówili o małżeństwie i rodzinie, ale także jakie małżeństwa i rodziny i ile tych małżeństw i rodzin będzie wokół nas. Dla porównania w dwa tysiące dziewiętnastym roku w listopadzie ukazał się podobny rocznik, czy podobne wyliczenia Instytutu Statystycznego Włoskiego. I tu też na slajdzie będzie to widoczne. Mianowicie we Włoszech po raz pierwszy w historii Włoch tak się stało w roku dwa tysiące, bo to są dane za rok dwa tysiące osiemnasty, opublikowane w dziewiętnastym. Po raz pierwszy w historii tak się stało, że było więcej zawartych małżeństw cywilnych, tylko cywilnych, niż, yy, niż konfesyjnych, czyli zasadniczo katolickich. To było pięćdziesiąt i jedna dziesiąta procent. Yy, Druga liczba, która też jest istotna, pokazująca zmianę w tym społeczeństwie, dość podobne do naszego, siedemnaście i trzy dziesiąte procent to były małżeństwa, w których przynajmniej jedno z małżonków było obcokrajowcem. siedemnaście procent. I trzecia liczba, która jest bardzo istotna, we Włoszech w roku dwa tysiące osiemnastym zawarto dwa tysiące osiemset osiem związków jednopłciowych. dwa tysiące osiemset osiem. Bo jest to tam możliwe pod względem prawnym. Więc to znowu pokazuje, że z jednej strony mamy coraz mniej małżeństw zawieranych, związanych z religią, czyli sakramentalnych, a coraz więcej jest związków takich, które no, nie nazwiemy małżeństwami, ale związków, które pretendują do nazywania się małżeństwami, związków jednopłciowych. Słyszymy tę dyskusję wokół nas. I znowu no, warto się przyglądać pewnie tej sytuacji we Włoszech, bo tak jak powiedziałem, ten kraj osiemdziesiąt ponad procent tam ludzi przyznaje się do tego, że jest ochrzczonych, więc niemal tak jak u nas. Natomiast widzimy tę zmianę mentalności, która no, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątych latach tam we Włoszech tych małżeństw było ponad dziewięćdziesiąt procent katolickich zawieranych w tym kraju. Dzisiaj jest pięćdziesiąt procent małżeństw cywilnych. Więc jesteśmy może troszkę dalej w tym, w cudzysłowie, postępie cywilizacyjnym, ale na pewno to do nas także przychodzi.
Jest też ciekawy raport takiej zachodnioamerykańskiej organizacji Pew Research Center, który pokazuje najbardziej sekularyzowane kraje w świecie. I wyliczone są za dwa tysiące siedemnasty rok najbardziej zeświecczone kraje. Holandia, czterdzieści osiem procent ludzi mówi, że jest niewierzących, czterdzieści jeden procent, że to są chrześcijanie, czyli no, ludzie ochrzczeni, niekoniecznie katolicy. W Norwegii czterdzieści trzy procent niewierzący, pięćdziesiąt jeden procent chrześcijanie, w Szwecji czterdzieści dwa procent odpowiednio, pięćdziesiąt dwa procent. Natomiast w innych krajach ten proces jest bardzo zaawansowany. Na przykład w Wielkiej Brytanii już jedna trzecia społeczeństwa uznaje się za niewierzących. To jest sytuacja w Europie. Natomiast odmienna sytuacja jest w Stanach Zjednoczonych, gdzie w Stanach Zjednoczonych mimo tych, tych samych procesów sekularyzacyjnych, rewolucji seksualnej, tego, co się działo, co, się, co było no, bardzo głośne choćby w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych tam w U S A, sytuacja jest następująca, że praktykujących przynajmniej raz w miesiącu w Stanach Zjednoczonych, do tego się przyznaje sześćdziesiąt cztery procent, a w Europie tylko trzydzieści jeden procent. Do codziennej modlitwy w Stanach Zjednoczonych przyznaje się sześćdziesiąt osiem procent, a w Europie tylko czternaście procent mieszkańców Europy. Więc to, to pokazuje, że te, te procesy sekularyzacyjne, te procesy jakby niszczące przekonanie o obecności Boga w życiu codziennym, one niekoniecznie muszą iść w złą stronę. Można je ukierunkować w taki sposób, że będą sprzyjały rozwojowi społeczeństwa z jednej strony i obecności Pana Boga w codziennym życiu. Widzimy więc rozpad tradycyjnych modeli religijności katolickiej w Europie. To jest ewidentne, że te tradycyjne przekonania o wartości małżeństwa i rodziny, o, o tym, że posiadanie potomstwa jest rzeczą ważną, o tym, że wiara powinna odgrywać y, ważną rolę w życiu publicznym, społecznym, w życiu codziennym, to się rozpada w Europie Zachodniej. Natomiast rozkwita choćby w Ameryce Północnej, Południowej czy w Afryce. I tutaj myślę, no, ciekawym, ważnym tematem jest propozycja, jaką nam tutaj w Polsce przez wiele lat swojego pontyfikatu dawał kardynał Stefan Wyszyński. Dlaczego o nim wspomnę? Dlatego, że dzisiaj mówi się o tak zwanym społeczeństwie postrodzinnym. Na koniec o tym, o tym powiem. Społeczeństwo postrodzinne, czyli ludzie, którzy to społeczeństwo zaczynają tworzyć osoby, które nie mają doświadczenia właściwego życia rodzinnego ze swojego dzieciństwa.
Widzimy, jak wokół nas coraz więcej jest rozwodów, rozpa- małżeństw, które się rozpadają. I teraz obserwujemy, że te osoby z tych małżeństw, które się rozpadły, no, w naszych czasach zaczynają tworzyć swoje różne formy życia małżeńskiego, rodzinnego. I to socjologowie zaczynają nazywać, czy nazywają społeczeństwem postrodzinnym, a więc takim, które nie ma wyobrażenia właściwego o małżeństwie i rodzinie, tego tradycyjnego wyobrażenia o małżeństwie i rodzinie. I, i widzimy, możemy tak powiedzieć, że kardynał Wyszyński, korzystając w pewnym sensie z tej sytuacji, jaką wytworzył komunizm, potrafił w sposób jasny, otwarty dać propozycję pozytywną, bo przecież komuniści tutaj w Polsce kontynuowali tę politykę, którą zapoczątkowano w latach dwudziestych w Związku Sowieckim, politykę zupełnie antyrodzinną. Przecież w Związku Radzieckim był po raz pierwszy wprowadzony rozwód korespondencyjny, była aborcja już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym zalegalizowana, potem w Polsce po drugiej wojnie światowej. Więc Wyszyński wiedział o tym, że komunizm jest ideologią antyrodzinną i trzeba bardzo mocno postawić na, na rodzinę. Ci, którzy byli na pogrzebie Wyszyńskiego, albo ci, którzy się interesują jego postacią, na pewno wiedzą, że na trumnie, to też zobaczymy na, na slajdzie, znalazła się taka szarfa na jego trumnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku niekorowa-, niekoronowanemu królowi Polski. Nazywano Wyszyńskiego interrexem, interrex, czyli tak jak w czasach Polski Piastów czy Jagiellonów. Prymas Polski sprawował funkcję interrexa wtedy, kiedy zmarł król i potrzeba było czasu na wybór jego następcy, więc władzę tę polityczną w kraju sprawował prymas. Tak właśnie uznano, że prymas Stefan Wyszyński jest tym interrexem w tej sytuacji no, pewnego zaburzenia ustroju w Polsce w czasie komunistycznym. W, w takim miesięczniku Teologia Polityczna w dwa tysiące szesnastym roku ukazał się tekst, w którym zawarto takie słowa, i tu pozwolę sobie przytoczyć fragment tego tekstu. Czy nie uwidacznia się w tej funkcji prymasa Wyszyńskiego ciekawa analogia do roli, jaką on odegrał w historii Polski? Czy nie mieliśmy do czynienia z osobą, która w momencie objęcia urzędu po prymasie Hlondzie musiała wziąć na siebie jednocześnie odpowiedzialność za losy narodu i to w podwójnym wymiarze, politycznym i duchowym? Otóż właśnie kardynał Wyszyński nie dość, że był świadom trudu tego zadania, tworzył przestrzeń nie tylko dla przetrwania wspólnoty wiary i celów, ale dla jej rozwoju i pogłębienia więzi. Więc niewątpliwie ta propozycja kardynała Wyszyńskiego, nieco zapomniana w latach dziewięćdziesiątych i na początku lat dwutysięcznych, ona zasługuje na, na uwagę. A zasługuje na uwagę z, z następujących powodów. Po pierwsze, Wyszyński jest przedstawicielem tego pokolenia, które wyniosło ze swojej rodziny pewną formację. Tutaj na slajdach widzimy jego dom rodzinny, który znajduje się w Zuzeli. Widzimy jego rodzinę, jego siostry, rodziców. Ojciec był organistą, więc była to rodzina światła i była to rodzina, która potrafiła, która umiała przekazać te wartości rodzinne. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, kiedy Wyszyńskiemu umiera matka, to słyszy z jej ust takie słowa: Stefan, ubieraj się, ubieraj się, ale nie tak się ubieraj, inaczej się ubieraj. Więc myślał on pewnie, że kazała mu się ubrać do wyjścia na podwórko, natomiast potem zrozumiał, że jakby przekazała mu dużo głębszą myśl, taką, żeby no, po prostu poszedł drogą prawdy, drogą kapłaństwa. Tak to potem odkrył. Druga rzecz, czyli to, to wychowanie w rodzinie. Druga sprawa. Kardynał Wyszyński przyczynił się w znaczący sposób do tego, że Ewangelia rodziny, którą głosił Jan Paweł drugi, właśnie zagościła w jego nauczaniu. Dzięki temu, że kardynał Wyszyński tu w Polsce ten temat małżeństwa i rodziny podnosił. Myślę, że nie jest nie do obronienia taka teza, że nauczanie o małżeństwie i rodzinie kardynała, Wyszy-, kardynała Wojtyły wyrastało w pewnym sensie z tego, co tutaj działo się w Polsce. Więc to, że w czasie pontyfikatu swojego Jan Paweł drugi poświęcił pięć lat katechezom o teologii ciała, to, że wystosował potem list do rodzin, ustanowił rok rodziny, to, że zajmował się rodziną od samego początku swojego pontyfikatu, założył Papieski Instytut Studiów nad Małżeństwem i Rodziną, Familiaris Consortio, adhortację wydał, opracował program przygotowania do małżeństwa dla całego Kościoła, przygotowanie dalsze, bliższe, bezpośrednie. Moim zdaniem i zdaniem wielu, wielu badaczy, w jakimś sensie wyrasta z tego, co robił Stefan Wyszyński. Co znalazło potwierdzenie dwudziestego trzeciego października siedemdziesiątego ósmego roku, wczoraj była rocznica tego wydarzenia, w słowach, znanych słowach papieża Jana Pawła drugiego. Nie byłoby na stolicy Piotrowej tego papieża Polaka, który dziś pełen bojaźni Bożej, pełen ufności rozpoczyna nowy pontyfikat, gdyby nie było twojej wiary, nie cofającej się przed więzieniem, mówił do Wyszyńskiego, twojej heroicznej nadziei, gdyby nie było Jasnej Góry i tego całego okresu dziejów Kościoła w ojczyźnie naszej, które związane są z twoim biskupstwem i twoim prymasostwem. I to kardynał Wyszyński przekonał papieża Jana Pawła drugiego w swojej rozmowie i to mu powiedział, że ma wprowadzić Kościół w trzecie tysiąclecie i tak się stało. To było pewne proroctwo kardynała Wyszyńskiego.
Jeżeli patrzymy na to, jaką propozycję daje nam w tym względzie Wyszyński, jeśli chodzi o małżeństwo i rodzinę, to trzeba pamiętać, że on należał do prekursorów katolickiej nauki społecznej w Polsce. Przed wojną, kiedy zakończył studia, to w diecezji włocławskiej zajmował się nieco później miesięcznikiem Ład Boży, tygodnikiem Ład Boży, natomiast wcześniej podejmował pracę w głoszeniu konferencji na temat nauki społecznej. Wiedział, że robotnicy, że ludzie pracy to jest bardzo ważny adresat nauczania Kościoła. On wygłosił ponad czterysta konferencji różnego rodzaju, napisał artykułów nad, w tej kwestii. Jeszcze jako ksiądz, prawda, zanim został biskupem. I za to, że zajmował się robotnikami przed wojną, jego przeciwnicy nazywali go czerwonym księdzem, bo niestety tę kwestię robotniczą wielu ludzi kojarzyło także w Kościele z podejmowaniem no po prostu ideologii komunistycznej. Więc nie rozumiano wtedy istoty nauczania społecznego. Natomiast Wyszyński wiedział, że wiara, która nie czerpie swego źródła z Kościoła, ale pokłada ufność na przykład tylko w postępie cywilizacji, prowadzi do dechrystianizacji warstw robotniczych. Więc był przekonany o tym bardzo mocno, że trzeba z Ewangelią dotrzeć do ludzi pracy. I to potem kontynuował jako biskup, jako prymas Polski. Kolejna rzecz. Kardynał Wyszyński podkreślał, że rodzina to jest naturalna, trwała społeczność, bez której nie będzie mógł istnieć człowiek, naród, a nawet państwo. Nazywał rodzinę pierwszą szkołą uczącą myślenia albo pierwszą świątynią, w której uczymy się modlić. Kościół w Polsce zawdzięcza prymasowi Wyszyńskiemu choćby obchody Niedzieli Świętej Rodziny oraz dwie instrukcje, które wydał episkopat na temat przygotowania do małżeństwa i życia rodzinnego. Pierwsza była w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, która ustanawiała sieć poradnictwa rodzinnego w Polsce, a druga w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym, kiedy organizowano kursy spotkania przedmałżeńskie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, ósmego maja, w czasie uroczystości na Skałce w Krakowie, powiedział takie słowa, które, myślę, no, pokazują, że one też kierunkowały myślenie kardynała Wojtyły, który za chwilę został papieżem. To jest siedemdziesiąty ósmy rok. Z ładem serca każdego rodaka musi się łączyć ład rodziny, bo w rodzinie buduje się porządek społeczny. Tam powstaje organizm narodowy, gdyż naród składa się z rodzin. Dlatego też rodzina, jej prawa, bezpieczeństwo i pokój muszą stać na czele wszystkich zadań życia społecznego i publicznego. Tylko tak rodzi się ład moralno-społeczny, na czele którego stoi zasada: trzeba wszystko czynić, aby przedstawiciele rodzin mieli odpowiednie warunki bytowania.
A kilka tygodni później na Jasnej Górze powiedział słowa, które myślę, no, jakby je przeczytał dzisiaj, to by bardzo dobrze pasowały do rzeczywistości, jaką mamy wokół nas. Zastanawiają się ludzie, dlaczego u nas tyle bałaganu, skoro naród wierzący. Zapewne ten tak zwany nieład nie zależy tylko od każdego z nas. To niemalże zbiorowy nieład. A dlaczego on jest? Dlaczego uważając się za chrześcijan, katolików, bardzo często zapominamy, że z tym łączy się poczucie rodzinności? Mamy mieć świadomość rodzinności nie tylko w naszym domu, gdzie żyje ojciec, matka i dzieci. To jest rodzina niewątpliwie. Bez rodziny nie ma narodu. Tak jak bez narodu trudno sobie wyobrazić zdrowe, porządne państwo. Więc jego przekonanie o rodzinie wyrastało też z tego, że pokazywał, że rodziną jest naród. Rodziną jest nie tylko związek mężczyzny, kobiety, dzieci, ale jest także, jest także naród. I myślę, że podstawowym takim zadaniem naszym dzisiaj w duszpasterstwie rodzin, małżeństw i w ogóle w Polsce jest powrót do Wielkiej Nowenny, którą napisał kardynał Wyszyński do ślubów jasnogórskich. Tutaj wspomnę postać świętej pamięci księdza profesora Ireneusza Mroczkowskiego, który i w swoich publikacjach, i w swoich wystąpieniach tę sprawę postulował, żeby wrócić do tej Wielkiej Nowenny, bo to był program na wiele lat, program długofalowy, który trochę został potem w Polsce zapomniany. Tworzymy różne programy duszpasterskie, choćby teraz ten poświęcony sakramentowi Eucharystii. Nam pokrzyżowały te plany duszpasterskie no, obecna sytuacja epidemii, pandemii koronawirusa, ale może w przyszłości warto do tego nauczania kardynała Wyszyńskiego wracać, dlatego że on na pewno może być dla nas takim sprzymierzeńcem w tej sytuacji, trudnej sytuacji demograficznej, jaką mamy wokół nas. Jeśli on w latach komunizmu potrafił promować małżeństwo, rodzinę, mówił te słynne słowa, żeby kolebka polska nie była, kołyska polska nie była pusta, to jeśli zostaje dzisiaj za kilka pewnie miesięcy beatyfikowany, to może mógłby zostać takim patronem właśnie od tych problemów polskiej demografii. Dziękuję bardzo.